Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj w filmiku chciałbym Wam pokazać przygotowanie do rozpoczęcia sezonu motocyklowego i parę czynności, które są z tym związane i warto je wykonać. Ja oczywiście wiem, że dużo osób wie, jak ma się zachować przed rozpoczęciem sezonu motocyklowego, ale w ramach przypomnienia chciałbym Wam to przytoczyć. Więc od czego zaczniemy? Zaczniemy sobie od sprawdzenia ciśnienia w kołach. Do tego celu ja mam taki miernik, ponieważ nie ufam tym wszystkim manometrom na stacjach benzynowych. Warto się zaopatrzyć w takie coś. Kosztuje to grosze i wiecie, że to jest wasze, że jest to nowe i jest to dokładne. W ramach przypomnienia w przednim kole Hondy Forzy ma być 200 kPa, czyli dwie atmosfery. Z tyłu w kole ma być 225 kPa, czyli dwie atmosfery i 25 dziesiętnych. Na tabliczce znamionowej, która fabrycznie znajduje się tutaj pod kierownicą, macie te przypomnienie. Ja akurat tą tabliczkę odkleiłem stąd i przykleiłem sobie w kufrze. I tam są dwie wartości. Pierwsza wartość to jest z pasażerem, znaczy pierwsza to jest pojedyncza osoba na motocyklu, druga pozycja to jest z pasażerem, ale te ciśnienia się nie zmieniają, one są takie samo. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że zwiększenie ciśnienia w oponach powoduje to, że można szybciej jeździć, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli zwiększycie jakoś dużo ciśnienie w oponach, sama powierzchnia, z którą styka się opona z asfaltem, będzie zmniejszona, czyli macie większą prędkość, ale mniejszą przyczepność. Coś za coś. Także nie warto tego robić. Można się posiłkować jakimś troszeczkę większym tym ciśnieniem, ale naprawdę niedużym. Ja na przykład z tyłu mam 2,5 kilopascala. 2,5 atmosfery, czyli 250 kilopascali. No dobra. Jeżeli to już mamy z głowy, opony, Ja oczywiście wcześniej sobie to ciśnienie sprawdziłem. To samo uruchomienie silnika, mianowicie po dłuższym postoju motocykla, ale to się tyczy każdego pojazdu silnikowego, jest wiadome, że olej potrafi sobie opaść do miski olejowej i górna część silnika nie ma już tam oleju, więc warto, jeżeli dbacie o swoje sprzęty silnikowe, to samo dotyczy samochodu, jak i motocykla, zrobić taki mały myk, a mianowicie przekręcamy kluczyk w pozycję kontrolki, wszystko nam się uruchomiło. Ja oczywiście wcześniej odpalałem ten motocykl, ale pokażę, o co chodzi. Robimy normalną procedurę uruchomienia motocykla, ale wciskamy oczywiście hamulec, trzymamy i bawimy się guzikiem rozrusznika, dotykając go na bardzo krótko. Czyli nie staramy się uruchomić silnika, tylko ruszyć koło o Jezu, zapomniałem, jak to się nazywa. Skleroza nie boli. Koło zamachowe, o. Oprócz tego, że ruszyliśmy kołem zamachowym, to spowodowaliśmy to, że pompa olejowa zrzuciła troszeczkę oleju na górną część silnika. I teraz ten olej sobie nasmarował te wszystkie gładzie silnikowe. Teraz możemy normalnie uruchomić silnik i dać mu szansę rozgrzania. Poczekajmy, nie jeździmy jeszcze, poczekajmy, aż przynajmniej jedna kreska temperatury pojawi się na liczniku. Co jeszcze możemy sobie sprawdzić przed rozpoczęciem sezonu? Oczywiście możemy sobie sprawdzić poziom płynu hamulcowego. Ja, jak wiecie, ten płyn hamulcowy wymieniłem. Także wiem, że poziom płynu jest prawidłowy. Możemy sobie sprawdzić No, pudełko spadło, to nic się nie stało. Możemy sobie także sprawdzić poziom płynu chłodniczego. Płyn chłodniczy w Hondzie Forza znajduje się w tej części po prawej stronie pod gumą osłaniającą tutaj pozycję na nogi. Mianowicie zdejmujemy tą gumę. Ona jest na takich zatrzaskach gumowych. Nie wiem, czy to widać. O, teraz widać. Normalnie możemy podważyć to śrubokrętem. I tutaj mamy taką klapkę, która jest zatrzaśnięta na dwóch zatrzaskach. Pokażę Wam. Tu z przodu podważamy. Ja oczywiście wcześniej to otworzyłem, żeby się nie mordować. I tu mamy zbiornik wyrównawczy płynu chłodzącego. Odkręcamy sobie koreczek. Uruchamiamy latarkę. No i patrzymy do środka. Widzicie, płynu jest w dobrym poziomie, jest dobrego koloru. I to możecie sprawdzić sobie samemu oczywiście. Nie powiedziałem Wam jednej ważnej sprawy, mianowicie przed uruchomieniem silnika powinniście sprawdzić poziom oleju. Ja oczywiście to zrobiłem wcześniej, ale pominąłem to w filmiku. Ale jest też dosyć dużo pytań ludzi, którzy dopiero sobie taki motocykl sprawiają. Jak mierzyć ten olej? A mianowicie, czy mierzyć go po odkręceniu korka z miernikiem? O, czyli wkładam, wkręcam, wyjmuję, sprawdzam poziom oleju, czy tylko przez samo włożenie, nie dokręcanie. Moim zdaniem należy to zrobić z wkręceniem do końca tej miarki. Czyli wkręcamy, odkręcamy i sprawdzamy poziom oleju. Oczywiście olej warto też sprawdzić organoleptycznie, czyli dotknąć go w palce, zobaczyć, czy jest lekki, lekki, lekki i klejący, no i jaką ma barwę. Jeżeli Jest już brudny i mało się klei, warto go wymienić. Oczywiście pokazywałem Wam w poprzednim filmiku, jednym z poprzednich filmików, jak ten olej wymienić. I tutaj pamiętajcie, że na korku spustowym jest aluminiowa podkładka, która tam Wam wszystko uszczelnia. Ja bardzo jestem zadowolony z tego, że dokładnie oglądacie moje filmy i dwie osoby wskazały mi, że ta uszczelka wpadła mi do tego pojemnika, do którego zrzucałem olej, i ja potem jak przelewałem ten olej do butelki, to oczywiście znalazłem tą podkładkę i w tym momencie tej podkładki nie mam zamontowanej, ale przy następnej wymianie oleju na pewno ją tam zamontuję. To by się wiązało, żebym tą uszczelkę aluminiową, no musiałbym zrzucać ponownie olej, tak? Co nie chciało mi się tego robić, ale mam tą podkładkę i będę ją na pewno montował. W ramach przypomnienia jeszcze dla tych ludzi, którzy zastanawiają się nad kupieniem sobie Hondy Forzy. Bagażnik w środku ma obciążenie do 10 kg. Przeładowanie tego bagażnika powoduje to, że zmienia się wyważenie całego motocykla i motocykl powoduje to, że motocykl tak zaczyna pływać. Nie prowadzi się tak precyzyjnie jak normalnie. Ja parę razy przeciążyłem ten bagażnik i uczucie jest prowadzenia motocykla jest dosyć dziwne. No, trudno mi to opisać, ale 10 kilo. Ten 10 kilo, a ten mały ma obciążenie według instrukcji producenta. Ma... No Boże, co ten gimbal ogłupiał. Nie mogę się odwrócić. Co za gimbal głupi. Chodzi mi o ten mały. No głupiał gimbal, dobra. Ten mały schowek ma obciążenie do 1,5 kg. Czyli tutaj w sumie 1,5 litrowa butelka wody potrafi nam tu wejść. Zależy w jakiej butelce. W tych butelkach z takiego miękkiego plastiku 1,5 litrowa woda tutaj wejdzie.
Chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że zapisałem się do grupy Hondy Forzy na Facebooku. I tam jeden z kolegów zamontował sobie w tej zaślepce mocowanie na smartfona. Ja też takie mocowanie posiadam, <clears throat> a mianowicie no nie jestem zwolennikiem niszczenia dobrych rzeczy i rozwiązałem to w ten sposób. Mianowicie tutaj po otwarciu tej zaślepki są dwa otwory zgwintowane, w które można wkręcić standardowe śruby. Kupiłem oczywiście na AliExpress takie trzymadełko z przeznaczeniem do roweru <clears throat> i trochę je zmodyfikowałem. Właśnie pod te śruby całe mocowanie gdzieś wsadziłem w samochodzie i nie wiem, gdzie jest, także pokażę Wam to tylko tak na przykładzie, że te dwie śruby, tam trzeba było wywiercić w plastiku dwie dziury, przykręcić dwie śruby, dopasować, to są chyba śruby szóstki i te mocowanie tutaj świetnie pasuje. To kupiłem za 18 zł na AliExpress. Szukałem dosyć długo, bo to jest dosyć duży, bo ja mam 6,3 cala ekran, także potrzebowałem dużego tego schowka. Oczywiście w oryginale występuje tu takie trzymadełko na smartfona z możliwością jego ładowania, ale koszt to jest mniej więcej 600-700 zł, także jeżeli możecie zaoszczędzić sobie trochę tych pieniędzy, to zróbcie sobie tak, jak ja zrobiłem. No i co? Ogólnie motor należy wyczyścić, przeczyścić, bo jest zakurzony. Jeden z kolegów tam właśnie na Facebooku pytał się ogólnie, a ja mu odpowiedziałem na to. Tu jest taka rurka przezroczysta i on w niej miał wodę. To jest odpowietrzenie wału korbowego i tu może zbierać się woda. Instrukcja mówi nam, że mamy odpiąć tą zapinkę, zdjąć rurkę, wylać wodę i niczym się już więcej nie przejmować.
No i to by było chyba tyle. Jeszcze jedna miła wiadomość dla tych, którzy może jeszcze nie wiedzą. W Warszawie od 1 kwietnia możemy jeździć po wszystkich buspasach, aczkolwiek przepis, czytam artykuł, że muszą być odpowiednio oznaczone te buspasy, że motocykliści mogą się poruszać i jeżeli służby Warszawy nie wyrobią się z oznaczeniem nad tym danym buspasie, po którym będziemy mogli się poruszać, to jeszcze nie będziemy legalnie mogli się poruszać. No ale myślę, że do kwietnia się wyrobią. Generalnie muszą namalować na jezdni symbol motocyklisty. Także wszyscy, którzy wahają się co do kupna motocykla, to zachęcam, bo będziemy mogli się poruszać po tych buspasach i na pewno szybciej przemieszczać się z punktu A do punktu B. Także to chyba wszystko. Oczywiście warto sprawdzić całe oświetlenie, czy działa poprawnie, kierunkowskazy, sygnał dźwiękowy, tudzież inne bajery, czy działają, na przykład podgrzewanie manetek. Jeszcze jeden widok z daleka. Motorek sobie czeka na przejażdżkę. Ja oczywiście wcześniej jeździłem. To jest taki w ramach przypomnienia. Jeżeli ktoś zapomniał o tym, to może sobie obejrzeć ten film i będzie już wszystko wiedział. No dobra, moi mili, wstępnie bardzo dziękuję jeszcze osobom, które subskrybują mój kanał. Tam pojawiło się parę nowych subskrypcji. Ja przypomnę, że nazywam się Marcin. Oprócz tego, że kręcę filmy o Hondzie Forza, kręcę także o Hondzie Accord i kręcę także filmiki o przyczepie kempingowej, bo te pojazdy po prostu posiadam. Także przed nami jeszcze otwarcie sezonu kampingowego. Też tam będę przygotowywał tą przyczepę do sezonu. Będę robił różne modyfikacje, ulepszał tą przyczepę. Także jeszcze raz zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, zaznaczenia symbolu dzwonka. Będziecie wtedy na bieżąco otrzymywać wiadomości, że pojawił się nowy film mojej produkcji w sieci.
No dobra, dzięki jeszcze raz za to, że jesteśmy razem. Trzymajcie się ciepło. Pamiętajcie, że jest to fajna alternatywa do tego, żeby nie jeździć autobusem, żeby nie zarażać się różnymi wstrętnymi wirusami. No i szybka jazda w zatłoczonym mieście. Super sprawa. Jeżeli się wahacie jeszcze przed kupnem, bo wiem, że jest parę osób, które dopiero mają zamiar kupić taki motocykl. Oczywiście ja polecam jako statystyczny Polak Hondę Forza. Chwalę się tym, co mam, ale powiem Wam szczerze, że każde dwa kółka są naprawdę fajną sprawą. Pojemność 125 cm. Jeżeli nie macie prawa jazdy motocyklowego kategorii A, możecie jeździć na kategorii B, tylko musicie mieć minimum 3 lata prawo jazdy. No dobra, żegnam się z Wami, trzymajcie się, hej.